W dzisiejszym odcinku przewidujemy trendy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Pokażę Wam też, jak znaleźć je już teraz w sieciówce, przygotować sobie koszyk na wyprzedaże i oczywiście po co nam w ogóle są te trendy. O tym dzisiaj pogadamy. Może powinnam być tutaj przebrana za wróżkę, e, która czyta ze szklanej kuli, e, co tu się wydarzy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Na szczęście wcale tej szklanej kuli nie potrzebujemy, dlatego że po pierwsze wszystkie pokazy na wiosnę, lato już dawno się odbyły, więc można było z nich wyciągnąć pewną esencję, swoje ulubione trendy. Są również specjalne instytucje, między innymi W G S N, które zajmują się przewidywaniem trendów nie tylko na następny rok, ale również na kolejne lata. Oczywiście będą też mikrotrendy, które czasem trudniej przewidzieć, czyli co influencerki na Instagramie będą nosiły e, najczęściej. Ja dzisiaj wybrałam pięć moich ulubionych trendów. Zanim przejdziemy do nich, a mój taki najukochańszy będzie na samym końcu, zanim do, nim, do nich przejdziemy, to koniecznie kliknij subskrybuj. <laughs> Zasubskrybuj mój kanał, tak jak Wam już mówiłam wielokrotnie, to jest dla mnie największa forma docenienia. Każdą subskrypcję świętuję, tańczę, a ostatnio kanał bardzo szybko rośnie, więc tym bardziej Wam dziękuję i każdemu z osobna, kto dołączył, mówię, żeby rozgościł się na dłużej. Mam nadzieję, że się mną nie rozczarujecie. Te trendy i po co nam one? Dla mnie trendy, wiecie, w mojej piramidzie prawidłowego ubierania się, którą opisałam w moich trzech książkach, trendy zajmują tylko dziesięć procent, czyli ten wierzchołek, e, góry. I uważam, że dobrze jest mieć je w szafie, ale one absolutnie nie są podstawą. Dobrze jest też i dlatego dzisiaj pokażę Wam sieciówkę po prostu, jeśli chodzi o szukanie tych trendów, bo dobrze jest trendy najpierw przetestować, czyli nie inwestować nie wiadomo ile w, we wszystkie trendy, na przykład o których dzisiaj powiem, tylko po pierwsze zastanowić się, który najbardziej rezonuje z Wami, jest najbardziej, e, najbliższy Waszemu sercu, który być może macie już w szafie, który pasuje do Waszej, e, stylowej osobowości, a to wiecie z kursu o garderobach kapsułowych, o stylowych osobowościach. I dopiero wtedy nawet w sieciówce, e, dokonać zakupu, a może uda Wam się znaleźć coś vintage i dopiero po takim przetestowaniu, jeżeli coś zostanie z Wami na dłużej, to wtedy można się zastanawiać nad tym, ile i kiedy można w co zainwestować, czyli jakby podejść do, do tej swojej szafy w taki bardzo rozsądny sposób. Ja sama trendy lubię, również jako stylowa osobowość wojowniczki i gwiazdy jednocześnie. Gwiazdy bardzo lubią trendy, one mi są potrzebne. One mi są potrzebne, dlatego że mi taka świeżość w szafie jest potrzebna. Każdy nowy trend odpala mi jakieś nowe połączenia, nowe zestawy, nowe po-, pokłady kreatywności i to cenię sobie bardzo. Wiem też, że jeśli chodzi o trendy, to mają one niesamowitą moc odmładzającą.
Bo jeżeli zatrzymujemy się tylko na klasyce, to często możemy dodać sobie lat. Warto o tym pamiętać, mało kto o tym mówi, że ta odrobina dynamiki w szafie sprawia, że wiecie, błyszczą nam oczy i no, wyglądamy tak bardziej na czasie. Ok, przechodzimy do trendów, przechodzimy do trendów i pierwszym takim trendem, który spodobał mi się bardzo, a który jest chyba najbardziej z nich wszystkich kontrowersyjny, to jest spódniczka. Spódniczka bardzo szeroka, albo taka, wiecie, nadmuchana, albo stercząca, najczęściej mini. Ja miałam taką, e, między innymi pewnie w odcinku z Kopenhagi widziałyście taką moją białą bombeczkę, więc cieszę się, że ona będzie nadal modna, bo ją pokochałam, ona pasuje do bardzo wielu stylizacji. Takie e, spódnice pokazał między innymi J W Anderson. To jest projektant szalony, to jest ten, który wymyślił między innymi tę torebkę w kształcie gołębia, którą Carrie miała w Just Like That i która wzbudziła takie kontrowersje. Ja nie ukrywam, że ja lubię rzeczy z fantazją, więc pomyślałam sobie, że okej, te szerokie spódniczki są e, super. Myślę, że żeby je dopasować do siebie, to wcale nie musi być mini, to może być jakaś taka bardziej szalona, szeroka spódnica. Innym trendem spódnicowym są między innymi spódnice asymetryczne, więc to też można, e, można wypróbować, ale ogólnie spódnice. Mam wrażenie, że dużo, dużo tych spódnic na wybiegu było, co akurat na wiosnę, lato jest bardzo fajne, no bo już nie musimy przejmować się rajstopami, tylko możemy sobie na różne sposoby z tym ten trendem kombinować. I już na przykład w Zarze znalazłam taką sukienkę właśnie z bombkową spódniczką, właśnie nawet na teraz, gdybyście chciały kryjące rajstopy, do tego oficerki, na to fajny wełniany płaszcz i już jesteście bardzo modnie ubrane jeszcze przed sezonem. Więc jeżeli natknęłyście się już w sieciówkach na takie fasony, no to wiecie już dlaczego. Dlatego, że już jesteśmy przygotowywane na ten wybuch tego trendu na wiosnę. Kolejny trend, który bardzo mi się podoba i do którego tak mi trochę szybciej bije serce, to jest trend na lata siedemdziesiąte. I tu do tych lat siedemdziesiątych możemy wrzucić wszystko, co nam się z nimi kojarzy. Między innymi zamszowe rzeczy, zamszowe spódniczki, zamszowe płaszcze, duże okulary, takie jak, nie mogę ich Wam teraz pokazać, bo akurat robię szkła i czekam, aż do mnie wrócą. Kupiłam sobie takie duże okulary, trochę właśnie w stylu lat siedemdziesiątych. Trochę też jak Angelina Jolie nosi w firmie Maria Callas. Te okulary są właśnie w takim, w takim trendzie i wiecie, można mieć tylko jeden element tego trendu. Nie trzeba robić całej stylówki na lata siedemdziesiąte. Ja taką stylówkę znalazłam właśnie w Zarze, czyli mamy spodnie dzwony, mamy bluzkę taką trochę boho z falbankami.
I do tego zamszową kurtkę, czyli zobaczcie, mamy bardzo kobiecy zestaw, ale też już bardzo, bardzo, bardzo w trendach. I cieszę się, dlatego że wiecie, ten zamsz już był w trendach teraz, w tym roku, więc na szczęście jest tak, że to nie są trendy, które przemijają po jednym roku, tylko one no, troszkę zmieniają swoją formę, ale jednak, e, jednak z nami zostają. I tak jak zawsze mówię, wszystko zależy od dodatków, od sposobu stylizacji. To nie jest tylko, wiecie, określony fason, to nie jest tylko określony kolor. To jest to, w jaki sposób my te rzeczy łączymy. To też jakby bardzo mocno wpływa na nasz własny styl, bo jeżeli Ty wszystko filtrujesz przez siebie, przez swoje potrzeby, przez to, jak dobrze siebie znasz, przez to, w czym dobrze się czujesz, to nigdy nie jesteś kalką. Nigdy nie jest tak, że projektanci powiedzą, nosimy to i, i my wszystkie od razu wyglądamy tak samo. Jeżeli filtrujemy to przez samą siebie, to to zawsze jest unikalne i oryginalne, bo każda z nas jest zespołem unikalnych, pięknych, wspaniałych cech, które te ubrania mają podkreślać. One nie mają nas więzić ani w danych schematach, ani w tym, co wolno, czego nie wolno, ani w tym, co jest modne, co jest niemodne. To Ty wybierasz, czy ten trend jest dla Ciebie, czy też nie. Kolejnym, trzecim trendem, który ja mam w szafie już od bardzo dawna i właśnie mi się przypomniało, że Michał zaniósł mój wielki, oversize'owy trench do pralni i zapomnieliśmy od dwóch tygodni go odebrać. <laughs> Kto też tak ma, niech da znać w komentarzu, ile razy mi się zdarzyło zanieść coś do, do pralni, a później zapomnieć. Tym bardziej, że to jest trench, więc teraz jest na niego za zimno, więc gdybym go potrzebowała, to pewnie zorientowałabym się szybciej. W każdym razie trench będzie znowu, zresztą trench jest, wiecie, klasyką, więc trench jest takim płaszczem, który w szafie się przydaje, ale znowu diabeł tkwi w szczegółach, czyli teraz ten trench oversize, długi, naprawdę długi, naprawdę wielki, to będzie coś, co jest w trendach. Więc jeśli lubisz oversize, jeżeli dobrze czujesz się w takich za dużych płaszczach, ja na przykład takie kocham również dlatego, że kocham za duże marynarki i ten płaszcz po prostu wchodzi mi na każdą marynarkę, więc mi jest w tym wygodnie. Bary mi się rozrastają, jak nie wiem, ale uwielbiam to. Ale znowu, ja to uwielbiam, Ty niekoniecznie musisz, ale jeżeli od dawna myślisz sobie gdzieś tam w głowie, że może ten trench byłby dla Ciebie, to może warto się nad nim zastanowić. I znowu, to nie musi być od razu trench oversize'owy, jak na pokazie Gucci, zresztą genialny. To może być kupiony w Zarze trench, trzy rozmiary za duży na przykład i to wystarczy, odpowiednio wystylizowany będzie wyglądał bardzo, bardzo dobrze. I już jesteśmy, słuchajcie, już jesteśmy przy moich dwóch ulubionych trendach, czyli przy frędzlach i uwaga, Paskach. Ja tak kocham paski i tak się cieszę, że one będą teraz wszędzie. Zresztą bardzo, bardzo podobał mi się pokaz Proenza Schouler. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. Ta marka moim zdaniem jest bardzo oryginalna, ale nie przesadzona, czyli właśnie można z niej garściami czerpać inspirację, również tego, jak łączyć rzeczy ze swojej szafy, a no nie będzie to przebranie. Zresztą polecam Wam obejrzenie całej tej kolekcji czy zdjęć z pokazu, bo jest naprawdę przepiękna. No i właśnie ta kolekcja łączy te dwa bardzo mocne trendy, frędzle. Ja na przykład frędzle już mam w swojej szafie. Kupiłam taką zamszową kurtkę właśnie z frędzlami, więc nie mogę się doczekać, aż będzie wiosna i będę mogła ją nosić. Ona też trochę zahacza o ten trend na lata siedemdziesiąte, bo wiecie, to naprawdę wszystko bardzo, bardzo, bardzo fajnie się łączy. No i zobaczcie, tutaj mamy dwie sylwetki z pokazu Proenza Schouler, dzianinowe i właśnie pierwsza to jest kolor masełkowy, który trzyma się mocno, z nie, i niebieskie paski, masełkowa torebka, sportowe buty i właśnie długa spódnica z frędzlami. Frędzle mają to do siebie, że pięknie pracują, jak się w nich chodzi, więc od razu to jest taka stylówka, że ja sobie wyobrażam, jak to by było się w niej poruszać. Druga stylówka, dużo bardziej klasyczna, białe, fajne, proste spodnie i do tego asymetryczny sweter również w paski. Paski można było zobaczyć też w świetnej niebieskiej stylówce w Chanel, gdzie są paski połączone z paskami. Zobaczcie, że to też jest, jak wejdziemy głębiej w ten trend paskowy, to nie chodzi tylko o to, że to są paski, to chodzi również o to, że to są paski połączone z paskami i w jaki sposób one ze sobą fajnie grają. I ostatni look paskowo-frędzlowy to Prada i tutaj naprawdę świetny granatowy sweter z taką paskową, można powiedzieć, aplikacją, frędzlowa spódnica i buty w paski. Buty w paski to jest moja absolutna słabość, więc trzymajcie mnie z dala od, yy, od półek <laughs> sklepowych w tym sezonie. Zresztą ja w ogóle już w pierwszej mojej książce, nie wiem ile to było lat temu, naście, yy, napisałam, że gdybym mogła, to moja szafa wyglądałaby jak szafa Madonny w latach osiemdziesiątych z tego teledysku Papa Don't Preach. Kocham ten teledysk i nadal mnie ciągnie do takich pasków, więc sama się powstrzymuję, żeby nie mieć tych pasków za dużo w swojej szafie i nie mam ich za dużo w swojej szafie, bo właśnie chciałam wystąpić w czymś paskowym dzisiaj specjalnie na uhonorowanie tego trendu.
I w sumie tylko ta koszula się nadawała. Więc może sobie pozwolę i na swojej mapie marzeń ubraniowej jednak te paski na przyszły sezon zamieszczę, umieszczę, więc zobaczymy. Będziecie to obserwować w kolejnych odcinkach. No i oczywiście jeśli chodzi o frędzle, jeśli chodzi o paski, to w Zarze też jest dużo rzeczy. Ja wybrałam dwie, wiecie, na razie na spokojnie, taką narzutkę z frędzlami, którą właśnie można nałożyć na koszulę, na golf, na sweter. A w paski mamy długą dzianinową sukienkę albo świetny, naprawdę świetny komplet dzianinowy, spódnica ołówkowa, do tego zapinany sweterek, na to oversize'owy płaszcz i już jesteście w trendach, już jesteście w trendach nawet jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Przewiduję, że kolor bordowy będzie powoli znikał, dlatego że tak mocno opanował nasze ulice, Instagramy, sklepy, że wydaje mi się, że powoli się przejada. Więc myślę, że tego koloru nie będzie. Jeśli chodzi o kolor, to takim najmocniejszym trendem jest baby blue, czyli taki, taki niebieski, jasny, ale bardzo radosny, jasno-różowy, też taki bardziej pudrowy i kolor srebrny. To, to są takie trzy, trzy kolory, które też w przyszłym sezonie będą wybijały się na prowadzenie. Dajcie znać, czy takie odcinki Wam się podobają. Wiecie, ja nie lubię robić bardzo długich odcinków z analizą, raczej wrzucam to dla inspiracji do poszukania już w swojej szafie, tym bardziej, że właśnie jak jest ciemno, jak jesteśmy w połowie zimy, to takie eksperymenty szafowe przydają nam się bardzo. Dajcie znać w komentarzach, który trend wybieracie. No i oczywiście nie zapominajcie, jeżeli kogoś jeszcze nie ma na moim newsletterze, a chce pobrać na przykład trzy prezenty, trzy e-booczki, to koniecznie zapiszcie się na newsletter na mojej stronie w w w kropka personal stylist kropka p l. Teraz jest akurat przerwa świąteczna, będzie czas na czytanie, na poznanie się lepiej, dlatego że te moje listy do Was są też takie często z serca, często prywatne, więc zapraszam Was do listownego, a w zasadzie e-mailowego kontaktu. No i pamiętajcie, że jesteście boskie. Pa, pa!